Witam Was serdecznie w kolejnym smacznym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić wspaniały sos pomidorowy z mielonym mięsem i mnóstwem warzyw. Danie idealne dla niejadków, co nie lubią warzyw. Jeżeli macie takich w domu, to właśnie ten przepis jest dla Was. Na samym końcu sos będzie przypominał a la boloński. Zjecie go z makaronem, jakimkolwiek chcecie. To już od Was zależy, jaki macie, jaki lubicie. Teraz pokrótce przedstawię Wam wszystkie składniki. Papryka, cebula, czosnek. Wszystko w drobną kosteczkę, czosnek bardzo drobno posiekany. Tutaj jest marchewka starta na tarce, na cienkim oczku, na tym najmniejszym oczku, a cukinia obrana i starta na grubym oczku. Cukinia bardzo szybko się rozpuści tak naprawdę. Jej nie będzie widać. Marchewka potrzebuje troszeczkę dłuższej obróbki termicznej, aby była mniej widoczna w tym naszym sosie. Zacznę od rozgrzania patelni i teraz już wlewam oliwę z 50 ml, nie więcej. Pomidory użyję swoje. Są to pomidory z lata, lima, którą zagotowałem, zmiksowałem i popakowałem w słoiki. Dzięki temu właśnie całą zimę mogę korzystać z tych letnich pomidorów. Jeżeli nie macie czegoś podobnego, to możecie użyć koncentratu z wodą, passaty czy jakichkolwiek innych świeżych nawet pomidorów, również zmiksowanych. Na samym początku wrzucam cebulę. Jak już oliwa jest mocno rozgrzana, danie, jak sami zobaczycie, jest naprawdę bardzo szybkie. Podsmażam cebulę przez minutę. Ja dzisiaj użyję mięsa mielonego z łopatki wieprzowej, pół kilograma, ale to danie wcale nie musi być tłuste. Zamiast łopatki możecie użyć na przykład mięsa mielonego fileta z piersi kurczaka. Możecie użyć indyka na przykład. Teraz już dodaję czosnek. Tutaj mam 4 takie spore ząbki czosnku, drobno posiekane. I już podsmażam to razem z cebulą. Też nie za długo, jakieś 10-15 sekund. Już teraz wrzucam paprykę. Znowu zamieszam. Przesmażam dosłownie chwilkę i dorzucam następnie marchewkę. Już teraz troszkę osolę, dodam pieprz. Teraz na środku zrobię sobie troszeczkę wolnego miejsca, bo dorzucę czubatą łyżeczkę papryki ostrej mielonej. Jeżeli nie lubicie ostrego, zamieńcie to na zwykłą paprykę słodką. Przesmażymy teraz tą paprykę razem z całością. No i teraz już na patelnię wędruje cukinia.
No i już teraz daję pół łyżeczki oregano suszonego i tak 1/4 bazylii suszonej. Przemieszam. I już teraz znowu robię sobie miejsce na środku patelni i dorzucam mięso mielone. I już teraz mięso musimy cały czas tak jakby rozdrabniać, żeby nie porobiły nam się grudy. I teraz już podsmażam razem z warzywami, mieszając cały czas, póki mięso nam się całe nie zetnie. A tak to wygląda z bliska. I znowu przemieszam. I tak kilka minut. Zapewne myślicie, po co ja się tak męczę? Wystarczyłoby wszystko na samym końcu zmiksować i by było fajnie. I nawet lepiej by się wszystko połączyło. Ale tutaj mięso ma być widoczne. To mięso ma być wyczuwalne w buzi, na podniebieniu, tak, na języku. Dobra, teraz jeszcze posolę. No i zobaczcie, tych warzyw prawie nie widać. A jak zalejemy to wszystko pomidorami, to będzie jednolity kolor. No i dobra, wszystko jest już ładnie podsmażone. Teraz otwieram moje pomidorki. 900 ml. Od razu dorzucam jedną czubatą łyżeczkę cukru. Przemieszam to wszystko teraz. No i niech to się teraz wszystko gotuje. Woda z pomidorów musi odparować. To wszystko musi się zredukować, aby się zagęściło, powiedziałbym samoistnie. Niech to robi się na wolnym ogniu. Niech te wszystkie składniki się połączą. Niech mięso jeszcze bardziej stanie się miękkie. Bardzo ładnie cały sos się zagęścił. Trwało to około 15 minut. Teraz z reguły do takiego sosu pomidorowego na sam koniec dodaję śmietankę 30. Ten sos wtedy staje się jeszcze bardziej kremowy, jednolity i smaczniejszy, ale dzisiaj dorzucę jogurt grecki. To będzie taki troszeczkę mniej kaloryczny zamiennik właśnie śmietanki. Ale jeszcze na sam koniec, zanim dodam jogurt, jeszcze sprawdzę, czy sos jest dobry na słoność. Jest wspaniały. Jeszcze tylko troszeczkę dosolę. No i dorzucam 2 łyżki jogurtu greckiego. Wymieszam to wszystko. I sos mamy gotowy.
Wygląda to naprawdę wspaniale. Zobaczcie, jaki gęsty, jak się go zmiesza z makaronem. A jak widzicie, wszystkie składniki idealnie łączą się ze sobą. Teraz sos wystarczy zmieszać z Waszym ulubionym makaronem, posypać serem i gotowe. O właśnie coś w tym stylu. I zobaczcie, wspaniałe danie z mnóstwem warzyw. Gotowe. Mam nadzieję, że ten przepis wypróbujecie. Jak zwykle serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam smacznego, dużo zdrowia. No i do zobaczenia w kolejnym smacznym odcinku. Do zobaczenia, cześć!